Przygotowując się do tej rozmowy, ja nie zdawałem sobie sprawy, że pan był takim szalonym nastolatkiem, a potem studentem, bo to naprawdę przecież akademiki nie były koedukacyjne, a pan mieszkał z koleżanką, która spała, która za kocem była.
Tak.
Przecież ta rozkładówka z Playboya, którą pan miał powieszoną w szafie. Pan naprawdę był takim gościem, który traktował studia dość mocno rozrywkowo.
Tak. Rozrywkowo, ale tak, traktowałem, ale wie pan co, to nie był, to nie był konstant jakiś protest.
Mhm.
To nie było świadome, tylko to było takie, że, no, że mi się wydawało, że no, jak coś mam na coś ochotę, to ja to robię.
Mhm.
Bo, bo ja powinienem robić to, na co mam ochotę, że świat powinien do mnie wyciągać rękę, a ja nie, nie powinienem walczyć, tylko jak mam ochotę i z, z, mieszkać z tą z koleżanką moją, dziewczyną, która, która, którą niestety relegowano ze studiów, piękną zresztą dziewczyną, no to ona, bojąc się wracać do domu, y, mieszkała ze mną w tym akademiku i, i kierownik akademiku, tak zwany żółwik, codziennie krzyczał na mnie i że, że, że nie wolno i tak dalej.
Mhm.
No, współczuję tym moim kolegom, którzy ze mną mieszkali razem w tym pokoju.